Kiedy cisza i łzy stają się modlitwą, kiedy cisza i łzy stają się modlitwą. Nazywam się J J, skrót od Jolanta Joanna. Mam dziś osiemdziesiąt jeden lat i moje życie było długie, skomplikowane i pełne prób, podczas których przeżyłam bolesne doświadczenia, niektóre tak głębokie, że pozostawiły ślad w moim ciele. Nie opowiem wszystkich szczegółów całego mojego życia, bo nie jest to konieczne. Ważna jest siła i odporność, które nauczyłam się znaleźć w cierpieniu. Niemniej jednak, pośród tylu cierpień, choćby przez krótki czas, doświadczyłam radości posiadania dziecka, bezcennego daru od Boga. Moje świadectwo rodzi się z potrzeby dać głos tym, którzy często pozostają w milczeniu, osobom wrażliwym, nieśmiałym, pokornym, które nie mają odwagi ani przestrzeni, by mówić. Chcę opowiedzieć tylko o kilku wydarzeniach, ponieważ mimo ran życie można nadal odnajdywać chwilę światła, a prawda opowiedziana szczerze może uwolnić zarówno słuchacza, jak i mówiącego. To nie jest tylko moja historia. To jest również historia tych, którzy są zbyt wrażliwi lub obawiający się zranienia, zawsze pozostają o krok w tyle. Nie piszę tych słów, aby osądzać lub wzbudzać litość, lecz by przypomnieć prawdę, tak aby ci, którzy są tak delikatni jak ja, mogli poczuć się mniej samotni. Piszę, bo cisza czasami staje się więzieniem. Istnieją ludzie nieśmiali, wrażliwi, o prostym sercu, którzy, tak jak ja, przeżyli bolesne sytuacje, nie znajdując miejsca, aby ich wysłuchano. To świadectwo jest również dla nich. Podzielę się z wami ostatnimi siedmioma latami mojego życia, które były pełne głębokich wyzwań i bólu, ale także drobnych oznak odrodzenia. Nie robię tego, aby osądzać czy obwiniać, lecz aby pokazać, że nawet w najgłębszych ranach życia jest miejsce na godność, siłę i wewnętrzny spokój. Po stracie mojego ukochanego syna Jana, pięcioletniego dziecka, poczułam potrzebę zrozumienia wszystkiego, co przede mną ukrywano, i zbliżenia się do Boga. W ten sposób zaczęłam studiować teologię. To studiowanie, krok po kroku, oświetliło wiele ciemnych zakamarków mojego serca i umysłu, ucząc mnie, co oznacza żyć jako prawdziwa chrześcijanka. Od momentu, gdy zdecydowałam się zostać wierzącą, pragnęłam służyć Panu i bliźniemu całym sercem, zgodnie z naukami biblijnymi, w duchu pokory, bez pragnienia zysku, lecz jako akt miłości i wdzięczności. Należę do naszej wspólnoty od czterdziestu dwóch lat. Bywały chwile, gdy chciałam się oddalić, zwłaszcza po traumie, o której teraz mówię, ale moje sumienie przypomniało mi, że podczas chrztu złożyłam uroczystą obietnicę, że pozostanę wierna prawdzie aż do końca, a Duch Święty namawiał mnie, abym nigdy nie zdradziła jego Kościoła. Czułam radość, że tego nie uczyniłam, pomimo że nie mogę już regularnie uczestniczyć. Dziś należę do innej grupy znajdującej się w pobliżu mojego domu. Lata później Graziele, moja znajoma, poprosiła mnie o przetłumaczenie książki niezwykłej amerykańskiej pisarki Ellen White, oczywiście chrześcijanki.
Przyjęłam tę prośbę z wielką radością. Na początku wahałam się, obawiałam się, że mój angielski nie jest już wystarczający, bo długo nie ćwiczyłam języka. Ale moja pamięć przyszła mi z pomocą i praca została ukończona z miłością i wdzięcznością. Było to zadanie zwane wsparcie duszpasterskie, co dla mnie stanowiło przywilej, honor i odpowiedzialność. To nie była praca profesjonalna, tylko amatorska. Z czasem, z tej pierwszej książki powstało około trzydziestu kolejnych, również autorów innych niż White. Droga pełna szczerego poświęcenia, długich godzin pracy, ale wypełnionych wielką radością. Była to praca cicha, skrupulatna, pełna sensu. Gdy zdałam sobie sprawę, że to zadanie wymaga dobrej organizacji, przygotowałam w moim domu prawdziwe biuro wydawnicze, w którym oprócz tłumaczenia odbywało się drukowanie i oprawianie książek, wszystko wykonywane ręcznie przeze mnie. W tym miejscu muszę dodać, że od kilku lat cierpię na dwie nieuleczalne choroby, obie będące wynikiem poważnych urazów psychicznych i emocjonalnych, na skutek prześladowczych traktowań. Jednak nigdy się nie poddałam. Pragnienie godnego życia w służbie Bogu, a zatem i innym, było ogromne. Ten stan zmusił mnie do prowadzenia ostrożnego i zdyscyplinowanego życia, ale nigdy nie odebrał mi woli działania. Nie poddałam się, nie usiadłam, nie położyłam się, żeby użalać się nad sobą. Nauczyłam się słuchać swojego ciała i szanować jego granice, kontynuując tworzenie, pisanie. A dziś także prowadzenie mojego kanału, gdzie dzielę się słowami nadziei i wiary, biorąc pod uwagę, że te same książki zostały zakazane w bibliotece kościelnej. Jest czerwiec dwa tysiące osiemnastego roku. Po kilku latach oczekiwania i cichej pracy, w końcu pozwolono mi przedstawić dwie książki, które przetłumaczyłam, nie tylko dla siebie, ale i dla Kościoła. To był ważny moment, a prezentacja miała być krótką chwilą celebracji i dzielenia się. Dostałam tylko około dziesięć minut, co było absolutnie niewystarczające. Kiedy czytałam krótki fragment tekstu, głos Dziama, dochodzący z przodu ambony, szepnął: Spiesz się! Spiesz się! To było jak porażenie prądem. Poczułam mrowienie narastające w całym ciele i bicie serca. Próbowałam kontynuować i poprosiłam o wyświetlenie na ekranie okładki drugiej książki. Żadnej odpowiedzi. Odczekałam chwilę. Czas mijał szybko. Nic. Jakbym o nic nie prosiła. Postanowiłam więc kontynuować bez okładki. Wkrótce potem osoba pełniąca w społeczności funkcję diakonisa, którą będę nazywać Sally, podeszła do mnie od tyłu i wyszeptała: Dosyć teraz. Nikt ciebie nie słucha.
To zdanie do dziś nie zostało przez nią wyznane. Jej słowa odebrały mi mowę. Potem, stojąc obok mnie, dodała głośno przed całym zgromadzeniem: każdy może iść do księgarni i obejrzeć te książki. Później pomyślałam, po co było to całe przygotowanie, emocje, marnowanie czasu, tylko by potem usłyszeć, każdy może iść do księgarni i obejrzeć książki. W ten sposób publikacja zakończyła się nagle, w milczeniu wszystkich obecnych. Wyszłam na ulicę, zszokowana, stanęłam przed swoim samochodem drżąca i wypłakałam wszystkie łzy, jakie mogłam. Łzy głębokiego dyskomfortu, łzy upokorzenia. W tamtej chwili to nie było tylko upokorzenie. To był upadek czegoś, w co wierzyłam całym sercem. W ciągu kolejnych dni rana przerodziła się w chorobę. Zachorowałam poważnie, do tego stopnia, że musiałem przejść dziesięć tygodni terapii, aby odzyskać siły. Dopiero później dowiedziałam się, że moją winą było to, że przekroczyłam o kilka minut czasu przeznaczonego mi na prezentację. Pewnego dnia, wciąż zraniona, ale przytomna, postanowiłam napisać kilka linijek do około piętnastu obecnych tego dnia osób, nie po to, by oskarżać, ale by prosić o znak solidarności. Nikt nie zareagował. Innym razem ktoś, cicho, z dala od innych oczu, podszedł do mnie, by wyrazić swoje niezadowolenie i rozczarowanie. Jednak wszyscy widzieli, jak skończyła się ta prezentacja. Wrzesień dwa tysiące osiemnasty rok. Po wakacjach letnich wznowiliśmy działalność noworoczną. Po moim liście, o którym już wspominałam, zostałam wezwana na spotkanie. Podzieliłam się tą informacją z emerytowanym pastorem, prominentną postacią o niezwykłej cnocie i godności, troskliwym przyjacielem, który zaoferował mi pomoc jako świadek, mówiąc, jeśli będziesz sama, oni zniszczą cię. Na te słowa naturalnie przyjęłam jego pomoc. Ale och, jakże miał rację! Kiedy dotarliśmy na miejsce spotkania, obecność pastora natychmiast zdawała się zaniepokoić komitet, składający się z około dziesięciu osób. Jego obecność została natychmiast odrzucona bezsensownymi uzasadnieniami. Pomimo słusznych powodów, został brutalnie odprawiony. Dla dobra pokoju, a zwłaszcza swojego własnego spokoju, pastor wstał i wyszedł z godnością i spokojem. Powinnam była ja też wyjść z nim, ale moje nogi były jak sparaliżowane. Stałam przez około dwie godziny, poturbowana, nie mogąc się ruszyć. Wstrząsy trwały dalej. Niko wypowiadał się aroganckim i apodyktycznym tonem. Próbowałam się opierać, ale siły wroga uciszyły mnie. Jeden po drugim rzucali we mnie kolejne oskarżenia.
Najpotężniejsze pochodziło od Sally, tej samej, która zareagowała szepcąc, teraz dziad dosyć. Każdy może pójść do księgarni i obejrzeć te książki. Do dzisiaj ona nie przyznała się do swoich słów, tylko dlatego, że nikt tego nie usłyszał. Zamiast tego zakryła prawdę swoim zwykłym, elokwentnym powiedzeniem. Twoje słowo przeciwko mojemu, jakby to zdanie wymyśliłabym sama, tylko dlatego, że nikt go nie słyszał. A jednak jedna z nas musiała powiedzieć prawdę. Trzęsłam się na całym ciele i czułam, że zemdleję. Uszczypliwości nie ustawały. Jeden z nich, ostatnio przybyły do naszej grupy, nazwijmy go Carmine. Z niespotykaną śmiałością powiedział, a my, którzy pomogliśmy ci finansowo. W tym miejscu muszę wyjaśnić, co następuje. Kilka miesięcy wcześniej miałam się spotkać z odpowiedzialnym na zebranie. Odpowiedziałam, że nie mogę, bo zamierzam sprzedać mój dwudziestoletni samochód z powodu znacznie wyższych kosztów utrzymania. Słysząc to, Matt, pastor, ten sam, który mnie wezwał na zebranie, dał rozkaz, aby skarbnik mi wysłał pewna sumę pieniędzy jako pomoc, pomoc, o którą nigdy nie prosiłam. Początkowo przyjęłam ją i podziękowałam. Jednak, znając ludzką naturę, na miesiąc przed wrześniowym spotkaniem postanowiłam zwrócić całą kwotę stopniowo, ponieważ wiedziałam, że ta dobra akcja będzie mi wypowiedziana. I tak też się stało. Po tym, jak wszyscy dziesięciu braci wyraziło swoje opinie, z których wielu mnie nawet nie znało, spotkanie zakończyło się modlitwą, w której nie uczestniczyłam z powodu traumy, której doświadczyłam. Czułam się naprawdę zdruzgotana. Nie pamiętam nawet, jak udało mi się dotrzeć do samochodu, ani jak wróciłam do domu odległa ponad pięćdziesiąt kilometrów. Pomiędzy jednym incydentem a drugim kłamstwem, fałszywe zeznania trwały. Na przykład dowiedziałam się z wiarygodnego źródła, że podczas jednego ze spotkań krytykowano moje nieprawidłowe zarządzanie księgarnią, mimo że całe zgromadzenie przez lata wyrażało uznanie i ogromną satysfakcję. W rzeczywistości ta sama osoba, nazwijmy ją Betty, która sprzeciwiała się moim działaniom, przejęła zarządzanie księgarnią. Czy to nie zbieg okoliczności? Były też inne przypadki kłamstw i pogardy skierowane zarówno do mnie, jak i do mojej pracy, które mogłabym wymienić tutaj jeszcze, ale wolę poprzestać. Żeby nie wpaść w nową spiralę dyskomfortu. Zaraz po wrześniowym spotkaniu poczułam się bardzo źle. Silne bóle głowy, zapalenie nerwu trójdzielnego, zaostrzenie ostrej fibromialgii z silnym bólem w całym ciele, fibromialgii będącej wynikiem ciężkiego urazu związanego z utratą dziecka, bezsenność, utrata apetytu, silna neurodermit na dłoniach, ten sam stan w znacznie łagodniejszej postaci, który został wyleczony po trzydziestu latach kuracji. Teraz, aby móc używać dłoni, dłoni krwawiących na skutek ran, jestem zmuszona bandażować je lub nosić trzy różne rodzaje rękawiczek jednocześnie, dniem i nocą. Z powodu tych wszystkich problemów pojawiło się kilka innych komplikacji, jak na przykład pięć razy jęczmień na ochach z powodu ważnego załamania nerwowego.
Po siedmiu latach wspomnienia wciąż są obecne, ale niewypowiedziane cierpienie psychiczne powoli zaczyna ustępować, również dzięki temu, że zastosowałam się do zaleceń lekarza, aby zdystansować się od tej grupy. Chwała Bogu! Ostatnio czasami udawało mi się zasnąć bez sięgania po tabletki nasenne. Zaczęłam jeść trochę lepiej, choć w małych ilościach, a czasem nawet udało mi się uśmiechnąć. Po odkryciu, że książki, które przetłumaczyłam, zostały wycofane, e zabronione w bibliotece kościoła, nie poddałam się. Gorąco modliłam się o przewodnictwo i siłę, by móc w jakiś sposób kontynuować służbę Panu, i oto nadeszła odpowiedź. Nie martw się, kontynuuj dzielenie się moimi przesłaniami ze światem, tworząc kanał w YouTube. Wyobraź sobie, w moim wieku, z tyloma dolegliwościami. Tworzyć kanał. Ale udało mi się to dzięki pomocy specjalistów i dodatkowym kosztom. Pragnienie dalszej służby Panu i bliźniemu zwyciężyło. Podczas mojej pierwszej wizyty w szpitalu, gdy już otrzymywałam kroplówkę, lekarz dyżurny usiadł obok mojego łóżka i zapytał, co się stało i na co cierpię. Powiedziałam mu, co jest konieczne i niezbędne. Widząc mój ból, powiedział, na szczęście to nie udar, tylko silny ból głowy, tak zwany czefali. Radzę pani, aby trzymała się z daleka od tej grupy, ponieważ ci ludzie są dla pani toksyczni. Innego razu, kiedy byłam znowu w szpitalu, po szczegółowych badaniach, stwierdzono, że z powodu tego trauma istnieje ryzyko udaru. Stąd też musiałam przejść perkurację, która trwała trzy lata. Posłuchałam rady lekarza i odeszłam od tej grupy. Krótko po mojej pierwszej hospitalizacji, a powinnam dodać, że w ciągu pierwszych pięciu lat byłam hospitalizowana pięć razy, ktoś dowiedział się o mojej sytuacji. Powołano wówczas trzyosobową komisję do zbadania tych wydarzeń. Komisji przewodniczył psycholog, którego nazwę Luti. Był człowiekiem o wielkiej równowadze i wrażliwości, przynajmniej na początku tak mi się zdawało, i słuchał mnie uważnie, bez osądzania. Wspierał mnie, jak tylko mógł i pomimo ogromnego zmęczenia i ogólnego dyskomfortu starałam się odpowiadać jasno i szczerze. Później, gdy zapytałam, czy wierzą w to, co powiedziałam, wszyscy trzej potwierdzili, że wierzą w moje słowa, uznając moją szczerość i moją słabą kondycję fizyczną i psychiczną. Niestety, wkrótce potem, ten sam psycholog Luti, pastor emeryt, zmienił swoją wersję wydarzeń i całkowicie odwrócił się plecami ode mnie. Jaki był tego powód? Wytłumaczono mi, że w takich przypadkach koledzy pastorzy kryją się nawzajem, niestety kosztem cierpienia innych. Pewnego dnia, aby odzyskać spokój, zaproponowałam i poprosiłam o spotkanie pojednawcze. A kiedy w końcu udzielono mi głosu po raz pierwszy i zacząłem mówić, natychmiast mnie uciszono, ponieważ moja wersja, choć prawdziwa, nie została zaakceptowana, mimo że ten sam psycholog wcześniej uwierzył mi. Oczywiście, pojednanie się nie powiodło.
Następnie ten sam pastor psycholog napisał do mnie list, którego, prawdę mówiąc, nie przeczytałam, bo już po jednym zdaniu na samym końcu listu zrozumiałam, że komitet żąda ode mnie przeprosiny, jakbym to ja, a nie oni sami, była czegoś winna. To stwierdzenie mnie zszokowało. Możliwe, że niektórzy z was zapytają, czy masz dowody na to, co mówisz? W dniu nieudanego pojednania psycholog zasugerował zniszczenie wszystkiego, co było na papierze i tak zrobiłam. Ale czy tak czy inaczej, odpowiedź była i jest do dzisiaj by ta sama. Twoje słowo przeciwko naszemu. Dziś istnieje tylko moje słowo i słowo tych, którzy mi uwierzyli, które jest czystą prawdą. Jednak prawda, w każdym szczególe, zostanie ujawniona w dniu, gdy księgi niebieskie zostaną otwarte na sąd ostateczny. Świadoma tego, pomimo cierpienia, od tamtej chwili poczułam się spokojniejsza. A jednak wciąż czegoś brakowało. Przebaczenia z mojej strony. Pismo Święte uczy nas, że przebaczenie jest niezbędne, zwłaszcza dla zdrowia psychicznego i odzyskania wewnętrznego spokoju. Ponieważ nie mogłam już tego zrobić osobiście, zarówno z powodu odległości, jak i uniknięcia kontaktu wzrokowego, postanowiłam zrobić to na piśmie. I tak napisałam list, w którym przebaczyłam każdemu z nich. Niestety, ich reakcja była okropna z powodu fragmentu z Pisma Świętego, którego nie rozumieli lub nie chcieli zrozumieć. Jednak mój zamiar został bardzo precyzyjnie wyjaśniony przez tego samego psychologa. Aby zakończyć tę bolesną kłótnię i rozpocząć proces zdrowienia, postanowiłam usunąć wszystkie adresy osób zaangażowanych w konflikcie, ich imiona, adresy e-mail i numery telefonów, S M S Y, listy i wiadomości, aby oczyścić mój umysł z ostatnich toksycznych śladów. Nigdy nie żywiłam nienawiści do nikogo z wyjątkiem złych uczynków i nie tylko w tym przypadku, ale przez całe życie. Od dziecka nie wolno mi było mówić, usprawiedliwiać się ani bronić. Wszystko, co ukrywałam, pozostawało głęboko w mojej duszy, powodując poważną traumę. Zdaję sobie sprawę, że nie jestem bezbłędna, nikt nie jest. Wszyscy nosimy w sobie ziarno grzechu. Wiedząc o tym, robię wszystko, co w mojej mocy, aby poprawić mój charakter, wzmocnić słabości i wyeliminować te, które podważają moją godność. Od dzieciństwa wpajano mi szacunek nie tylko do rzeczy materialnych, ale przede wszystkim do ludzi, niezależnie od ich statusu czy pochodzenia, i oczekuję tego samego szacunku od innych, choć niestety wielu nie zna słowa szacunek. Gdybym nieumyślnie sprawiła komuś przykrość, zrobiłabym wszystko, co w mojej mocy, aby to naprawić jeszcze przed zachodem słońca i natychmiast przeprosić. Kłamstwa ranią mnie głęboko, ponieważ powodują poważne konsekwencje zdrowotne.
Każde kłamstwo kryje w sobie setki innych, ale w końcu zostanie odkryte. Odkąd przyjęłam chrześcijaństwo, nie stosuję takich forteli, wiedząc, że prędzej czy później obrócą się przeciwko mnie. Moje studia teologiczne kontynuują, ponieważ pomagają mi lepiej poznać siebie, zrozumieć, co muszę poprawić i co wykorzenić ze mojego życia. Przez lata starałam się zrozumieć, dlaczego ci, którzy uważają się być chrześcijanami, zwłaszcza kaznodzieje i pastorzy, nie potrafią odróżnić dobra od zła, nie przyznają się do swoich błędów, a co gorsza, nigdy nie przepraszają. Ale odpowiedź wkrótce została mi objawiona poprzez Pismo Święte. W rzeczywistości Pismo Święte miał rację, bo w liście B Apostolo Jakuba, rozdział godzina pierwsza dwadzieścia sześć, rozdział trzy, pięć, sześć, osiem czytamy. Jeśli ktoś sadzi, że jest pobożny, a nie powściąga języka swego, lecz oszukuje serce swoje, tego pobożność jest bezużyteczna. Język jest małym członkiem, lecz pyszni się z wielkich rzeczy. Jakże wielki las zapala mały ogień. Język jest ogniem, język jest wśród naszych członków. I rozpala bieg życia. Nikt z ludzi nie może ujarzmiać języka, tego krnąbrnego zła, pełnego śmiercionośnego jadu. Dzisiaj, z pomocą Pana Jezusa, uczę się uwalniać moją pamięć od resztek toksyczności. Staram się żyć w spokoju, pogodzie ducha, zachowując wewnętrzną równowagę, wszystko to, co charakteryzowało mojego Zbawiciela i Mistrza, Jezusa Chrystusa. Jestem świadoma moich słabości, wrażliwości i emocji. Jestem świadoma tego, co muszę poprawić i zmienić, a Pan już działa we mnie poprzez nieustanną modlitwę. Wciąż namawia mnie, bym się nie zniechęcała. Ale to nie wszystko. Przyszedł mi z pomocą jeszcze bardziej, składając obietnicę, mówiąc: nie jesteś gorsza od innych i nie ma powodu, żebyś czuła się umniejszona. Jesteś źrenicą mojego oka. Wystarczająco dużo wycierpiałaś i czas zmienić twoje nastawienie. Kontynuuj korzystanie z daru, który ci dałem. Niech inni myślą o tobie, co chcą. Idź naprzód z podniesioną głową, żyj pełnią życia i wiary. Zemsta należy do mnie. Przebacz im wszystko i to właśnie uczyniłam, szczególnie dla siebie samej, abym nie żyć z urazą w duszy. Naucz się kochać ich takimi, jacy są. Ja zajmę się resztą. Zachowaj swoją wiarę. Czegokolwiek potrzebujesz, jestem zawsze gotowy ci pomóc. Po prostu mi zaufaj. I jeszcze, w ciągu twojego życia byłaś bita, maltretowana, głodna, cierpiałaś bezsenność. Ale od kiedy zaakceptowałaś mnie jako twojego zbawcę, zawsze postępowałaś uczciwie, mądrze, z wielką cierpliwością i dobrocią, darami Ducha Świętego. Na twoją obronę masz tylko jedną broń. Żyć tak, jak ja chcę. Niektórzy cię szanują, wielu tobą gardzi. Niektórzy mówią o tobie dobrze, wielu źle. Mówienie prawdy jest twoją cnotą, a jednak niektórzy, aby ukryć swoje kłamstwa, uważają cię za kłamcę.
Nadal jesteś traktowana jak obca, karana, dręczona, a jednak starasz się być spokojna. Nic nie posiadasz, a jednak czujesz się bogata. Twoja służba dla mnie była krytykowana, a jednak zawsze postępowałaś właściwie. Kiedy udało ci się szczerze porozmawiać z kimś, zrobiłaś to z miłości i dla jego dobra. Większość zamknęła swoje serca, ale ty, która otrzymałaś światło i prawdę, starasz się, aby świeciło przed innymi, aby mogli wychwalać moje imię. I jeszcze, choćby te wszystkie próby powodują cierpienia, pamiętaj, ja, przed tobą, wycierpiałem niewypowiedziane rzeczy, niosłem krzyż aż do śmierci. Z moją pomocą i ty to zniesiesz. I kiedy te cierpienie będą się nasilać, przyjdź i szukaj mnie, rozmawiaj ze mną, ufaj tylko mnie, a nie ludziom. Próby nie ustaną i nie będziesz w stanie znieść ich sama. Zawsze jestem do twojej dyspozycji, ale musisz zaufać tylko mnie. Kiedy czuję się zapomniana, zaniedbana lub celowo pominięta, a mimo to udaje mi się uśmiechnąć w duchu, chwalę Boga pomimo obelg, których doznałam, w to jest moje zwycięstwo. Kiedy czynię dobro, a mówią o mnie źle, kiedy moje życzenia nie spełniają się, kiedy moje postawy są krytykowane, moje rady ignorowane, moje opinie wyśmiewane, a mimo to znoszę wszystko w milczeniu i z miłującą cierpliwością, w to jest moje zwycięstwo. Kiedy jestem zadowolona z tego, co jem, w co się ubieram, kiedy znoszę wszelkie niezgody, nieregularności, nieprzewidywalność i irytacje, kiedy toleruję duchową lub moralną niewrażliwość innych, tak jak czynił to Jezus, to jest moje zwycięstwo. Kiedy nie interesują mnie plotki, nie powtarzam ich innym. Kiedy nie szukam pochwał za moje czyny, kiedy nie szukam miłości dla siebie samej, to jest moje zwycięstwo. Kiedy doświadczam pokory krzyża, Bóg może mnie użyć dla chwały swojej sprawy, bo wtedy Chrystus i tylko Chrystus jest we mnie uwielbiony. Chwała Panu! Drodzy słuchacze i przyjaciele, dziękuję, że wysłuchaliście mnie do końca. Jeśli ktoś z Was przeżywa trudny czas, cierpi z różnych powodów, nie traćcie nadziei. Przyjdźcie do stóp krzyża i podzielcie się swoimi ciężarami z Jezusem. On sam nas napomina, mówiąc: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja wam dam ukojenie. Mateusza godzina jedenasta dwadzieścia osiem. Niech Pan obficie błogosławi każdemu z was.